Hej, hej, witajcie na kanale Iris Tarot. Moi kochani, zapraszam Was do wysłuchania ważnego przesłania na dzień 14 stycznia 2021 roku. Standardowo wybieram kartę Tarota oraz dopowiadam kartami wyroczni. Dobrze, zobaczmy sobie, co chcą powiedzieć karty na dzień 14 stycznia 2021 roku. Co nas wiedzie, co prowadzi, jaka jest energia, jaka jest główna karta tego dnia dla wszystkich. Karty, pokażcie, pokażcie karty. Słuchajcie. A więc energią tego dnia jest As buław, a As mówi nam, że dzień będzie pełen energii, bardzo dobry na to, aby rozpocząć coś nowego, jakieś nowe rzeczy, nowe postanowienia, nowy ruch po prostu do przodu, tak? Dzień pełen niespodzianek, które będą bardzo miały pozytywny wydźwięk w wszystkim, co zadzieje się w naszym życiu. Słuchajcie, jest to bardzo dobry dzień na wykorzystywanie swoich szans. Czyli, moi drodzy, korzystajmy w tym dniu z tego, co jest nam po prostu pisane, tak? Być może niektórzy rozpoczynają pewien etap w własnym życiu, tak? Pewne zmiany, jakieś podejmowanie ryzyka, warto w to wchodzić, dlatego że As buław jest mocną kartą mówiącą o pełnej energii, o bardzo dobrym rozpoczynaniu pewnych nowych etapów. Słuchajcie, zdobywacie w tym dniu jakieś cenne doświadczenia, które wprowadzają do waszego życia jeszcze więcej szczęścia. W pracy karta mówi o pozytywnym rozwiązywaniu spraw finansowych, o rozwoju, o zdobywaniu, o szansie na być może awans. Jest to bardzo dobry moment też, aby rozpocząć pewne nowe projekty, tak? Pojawi się może dla niektórych jakaś szansa zdobywania nowych umiejętności, czyli tego rozwoju w sferze zawodowej. W uczuciach karta mówi o dla niektórych pewnym nowym związku, nowej miłości, nowym rozroście, a natomiast w stałym związku mówi o wzajemnym porozumieniu, o szczęściu i o radości. Słuchajcie, radą jest, byście chwytali tak naprawdę każdy dzień do swojej ręki i trzymali go mocno, ponieważ jest to dzień waszego szczęścia. Zobaczymy, co chcą teraz dopowiedzieć karty. Wyroczni na dzień 14 stycznia 2020 roku. Słuchajcie, karta krzyża. A karta krzyża tak naprawdę mówi o tym, że musicie mieć wiarę w to, co chcecie osiągnąć. Musicie mieć chęci w to, co chcecie osiągnąć, tak? Ale, moi drodzy, wchodzicie na drogę przeznaczenia. Wchodzicie na drogę pewności, macie poczucie ruszenia do przodu, pokonujecie pewne stare rzeczy, zagrzebujecie pewne stare rzeczy, Wchodzicie na ten dzień, kiedy zdobywacie nowe, otwieracie się na nowe, zdobywacie to, co chcecie i musicie pożegnać stare, musicie odrzucić stare, tak? Ten smutek, który był, oddajecie. Wchodzicie na drogę przeznaczenia, jest to wasza karma, tak? Jest to pewna droga po bólu, po zakończeniu pewnego etapu, by zdobyć swoje rzeczy, moi drodzy, tak? Swoje rzeczy. Jest to dzień do działania, radzicie sobie, macie natchnienie, macie możliwość wyobrażenia siebie w tym, co chcecie tak naprawdę zdobyć. Moi kochani, otwierajcie się i zdobywajcie swoje szczęście, zdobywajcie to, co chcecie, bo jest to dzień, w którym odkrywacie samych siebie, odkrywacie swoje drogi, odkrywacie swoje szczęście, wprowadzacie w tym dniu pewne zmiany do waszego życia, które są mocne, tak? Mocne. Zaraz sobie zobaczymy. Zobaczcie. Kartą przesłań. Szczęście po twojej stronie, czyli tak naprawdę to ty masz ten łuk i celujesz w środek swojego szczęścia. Moi drodzy, życzę wam, byście właśnie w tym dniu mieli szczęście po twojej stronie, a ono jest. Pozwólcie sobie złapać wasze szczęście, pozwólcie sobie, moi drodzy, na zdobywanie swojego spełnienia, na zdobywanie swojej pasji, na otwieranie się, a przede wszystkim na zdobywanie tego, co chcecie, ponieważ jest to dzień pełen energii i dobry, by ruszyć do przodu. Moi kochani, życzę Wam w tym dniu szczęścia i samych cudowności. Pozdrawiam, pa, pa.